Zobaczmy, o co, o co tu chodzi z tymi teleportami wstrętnymi.
This is me outside of the map, but how did I get here? Around two years ago, there was an exploit that let players teleport to zero zero coordinates, but that was only possible using cheats. So when one of my viewers told me you can do it with a console command, I didn't believe them at first. I have bind? What? Okay, D M me on Discord, your bind. What? No way. I thought it
Zepsuły się napisy na YouTube, nie rozumiem tego. O.
It's only possible with cheats though. That's crazy that I can do it with a console command. Hold up, let's see if this actually works.
Nie, nie wiem, jak to jest możliwe.
Don't jump. Okay, I'm just...
Cześć, Remember. Jaki FIFA, Rafa?
<laughs>
Jak to jest możliwe?
No way! No! Wow, Overpass is so beautiful, chat! And after confirming that it works, we decided to have some fun in matchmaking. Guys, go B. I assist from flank.
Musisz wejść w określone miejsce, zbin- zbindować coś, żeby się w konsoli wpisało i patrz, gdzie jesteś. To jest niemożliwe, że coś takiego działa, że to normalnie w meczu działa. To nie jest fake, nie? Patrz to.
Do they see me? No.
Na niuku widziałem, pod mapą chodzą, nie? Ja bym trollował, strzelałbym po nodze. Chociaż tu jest widocznie dobrze.
Plant the bomb! Plant the bomb!
Exploit na radar haka? Nie słyszałem kam o tym. Środa w nocy naprawią? W środę zawsze są update'y?
I think they're A.
A chłopco ma w ogóle font zmieniony na chudzie. Patrz to. Gdzie są, kurwa.
Yeah, they are.
One dead.
Bomb planter dead.
Hello?
Nie, nie, to jest...
The bomb, I don't know.
Wait, we can see their feet! Go, go down, go down, go down, go down, go down. Shoot their feet, shoot their feet!
<laughs> There is no fucking way.
C S dwa Kitchen jest wytłumaczone, jak to działa? Okej, zaraz zobaczymy. Ja, ja nie wiem, jak to działa. Czy ten silnik jest tak dziurawy?
Push me, push me, push me, push me.
That's was long.
No, rok czy dwa lata gry już jest rozjebana cała.
Yeah, yeah, yeah.
Przypomnij tylko. Jest exploit, nie wiem dokładnie, jak to działa, pokazuję na mapie pytajniki w sensie enemy. Ciekawe, czy ludzie, którzy to wykorzystają, będą mieli jakiegoś bana tymczasowego. Chyb- chyba nie, bo to bug. Patrz to. Bo to bug. Zobacz, gdzie chłop jest.
Patrz, jaki mindfuck ten chłop ma. To podtrollowanie, kurwa, zajebiste, ale... Dziabnie go? Aha.
Submarine surveillance.
Ale bym tak potrolował, ale... Pojebane gówno, nie?
Three targets identified on mid.
Chłop pod mapą zapierdala.
Beep.
Bro is so fucking scared probably.
Ale co, tylko Zeusa wchodzi przez te ściany?
<laughs> No, that's an easy kill. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Za wykorzystaniem buga?
Fuck. Swim, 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 swim.
No nie wiem, jak to działa. Czy to jest błąd gry i po prostu z niego korzystają? Nie, są bany za wykorzystywanie bugów? Czy Izak Pasza zaraz będą i gramy?
What?
To jest, bo zamiast zrobić grę od początku, jak powinniśmy przekopiować gdzieś.
Wait.
Oh, oh.
No, no tak, a robili nową grę, żeby nie było tych problemów, co w C S G O.
Wait, how'd you get upstairs? What the hell?
Ale nie wiem, czy tak jest Parker jak w LoLu, że za, za wykorzystanie exploitów są bany.
Jeżeli chcesz łowić skiny tak jak ja, wbijaj na G cztery Skins i pamiętaj o kodziku PAGO,
Który daje dziesięć procent więcej przy doładowaniu, a dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec.
A dla osób, które korzystają z kodu PAGO i doładują konto za przynajmniej dziesięć złotych, jak co miesiąc giveaway. Aby dołączyć do losowania, trzeba wejść na nasz Discord, link w opisie i w sekcji G cztery wrzucić screen z historii doładowania i z użycia kodu PAGO.
Pewnie ma, pewnie ma jakieś drugie konto swoje. W tamtym roku był exploit na widzenie przez smoka dwóch terenu Fire Academy zostało w Faceicie. Ten coachbook też kiedyś był. No to jest kurwa złoto, nie?
Can I do it straight from here? What? I'm in the office! Um, wait, how did this happen? Time to clock in.
Na Faceit ban na dwa lata? No tak, tak, ale Faceit
Nine to five job.
One one v one.
to nie Valve. Faceit to na pewno, wiem, wiem, to Faceit wiem.
When Stanley entered the room... Wait.
Bóg to Bóg, wykorzystują ban? No nie jestem taki pewien, czy C S banuje za takie rzeczy, Cody. Ja nie mówię o Faceicie, Cody, tylko o C S-ie. A wyjechał mu, Zeusa przychodzi. Na premierze to możesz zrobić?
Aż takie rzeczy w C S G O nie było, no.
What? No, I'm stuck. I'm a plant. G G.
Ciekawe, jak to wygląda.
<laughs> No, no way.
No za reporty i tak dalej, bany żadnego nie dostanie chyba, nie? Farmienie gwiazdek z Armory Pasy to był exploit, co z tym, że dostali ban na H D na rok, więc...
If he goes B, I'm cooked.
No, ale, ale tu, ale tu Valve może mieć wyjebane, tam się wkurwili, bo gwiazdki to była ekonomia jakby C S-a cała. Wkurwili się, no, na, na tamto, bo...
Join my Discord if you want the commands and subscribe to always be on top.
A jak się nazywał ten drugi filmik na, na Faceit? Na sto procent za to jest ban.
Bug making the rounds again? Yep, C S two decided to cosplay as Portal three. I'll break down exactly how it works, why it happens, and how Valve might fix it. And b-hopping, still a disaster. On high F P S, it's like the game nerfs your mouse wheel, like you have to pay tariffs for having extra F P S. But if you lock the game to sixty-four F P S with these haptic binds, boom, you turn it into a human pogo stick, landing hop so perfect it feels scripted. The teleportation bug just came back recently, proving Valve really love recycling. We'll dig into that, plus some demo bugs that arise from out of nowhere, because of course they do, right after a word from today's sponsor. Right, first, let's break down the C S two teleport bug before Reddit turns it into black magic. To make it work consistently, you just cap your F P S to sixty-four, because nothing screams like best F P S shooter, like forcing your two thousand dollar P C to run at Nintendo sixty-four speeds.
Trzeba F P S zlokować? Kto na to wpadł?
Yeah, it, uh, works at higher values too, but sixty-four is where it's most stable because, of course, it is Counter-Strike.
I, i to jest hit, jak te F P S-y naprawili ten bug z F P S-ami, że po prostu w trakcie meczu nie możesz F P S-u zmienić. Witam, Kali Kacper.
Now, before you get any ideas, I'm only testing this on a private server with insecure commands. I don't condone using it in actual games, and I'm definitely not spoiling someone's experience cosplaying Nightcrawler. The whole thing starts when you bind your mouse wheel to infinite.
Mouse yard.
Normally, it's just a boring multiplier for how far your mouse moves, your view, left or right, like horizontal.
Mouse yard.
Set up a high value. At this point, nothing too wild happens. You just spin like a Beyblade on caffeine. But if you tell the game, yo, it's infinite, the math pipeline gets primed, logic declines, value crosses the line, and boom, you're at the map origin in record time. The real chaos only kicks in when you hit record demo stop. Why?
Zmieniasz prędkość myszki kurwa, w pionie czy w poziomie i włączasz, wyłączasz demko i ci teleportuje?
Because starting a demo forces the client to request a full update instead of the usual incremental deltas. The full update says, hey server, give me a complete world snapshot. I'm fresh out of frames. The server obliges, the client applies it, and suddenly your corrupted input gets shoved right into the prediction system.
That's where infinity
Okej, że coś z demko, jak zaczynasz nagrywać i wyłączasz, to jest jakaś aktualizacja pozy- pozycji czy coś i to przez tą predykcję się bug...
stops being funny number and collapses into nan. No, not your nan, not a number. The engine now looks at your player state, sees nan and goes, well, guess you live at zero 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 now. Congratulations, you just teleported to the zero coordinates of the map. In other
Aha, przenosi cię na zerowe koordynaty jakieś ma na mapie.
words, M Y A Infinity sets the trap, record stop pulls the trigger, and prediction happily detonates your coordinates. Valve's fix is honestly simple. Clamp M Y A to a reasonable float range and sanitize the input so infinity and nan never sneak through. Until then, welcome to C S two, where your mouse sensitivity and recording a demo can literally become a teleport command.
Czyli coś takiego było w C S G O i po prostu była zblokowana komenda do maksymalnej wartości na sto. A to znowu coś z tą predykcją też popierdolone. Ja pierdolę, jakbym się teleportował na premkach, kurwa. No przecież mnie Faceit nie zbanuje, przecież mnie nie dotkną, no nie ma szans, żeby mnie zbanowali. Powiem, że widzowie mi kazali, żeby ich banowali. Ja pierdolę, wyobraźcie sobie, że na premce zapierdalam na niuku za, za mapą. I pizdam wszystkich.
So let's talk about the B-hop bug. After Valve pushed the AnimGraph to update, B-hopping has been broken in every single possible way. At normal F P S, it feels like your mouse wheel is on strike, but lock your game to sixty-four F P S with these haptic binds,
Ja nie wiem, że te F P S-y z tymi bunny hopami, z tym, jak kurwa F P S-y na bunny hopy mają wpływ? O chuj chodzi z tą grą rozjebaną? To wszystko się obraca wokół tego systemu ticklessowego?
suddenly you're hitting every single jump like you've turned on training wheels mode. It's not skill, it's just it's just whatever this is, you know? Some players kind of figured out that you could replicate this by lowering your mouse polling rate. So yeah, if you have your two thousand four two dollar Pro Gamer mouse, it acts like a bug activator. Mine doesn't go below one twenty-five hertz, so I couldn't test it, but honestly, that's probably for the best. Performance? Still a mess. Frame drops, stutter, crashes. Sometimes I don't feel like I'm benchmarking the game.
A złe te myszki mają wpływ na to?
Sometimes it feels like the game is benchmarking my patience. Some of you are trying to play on really budget P Cs as well. If my experience is this way, I can only imagine your experience. Look, I don't want to sound like a whiner. I love Counter-Strike. I even love Counter-Strike two when it works. But right now, it seems like you're fighting bugs more than players. Some people are abusing the exploits, others are avoiding them.
Na chuj w to gramy.
I don't really understand, like, how are you supposed to enjoy this game? So please, Valve, before you invent a new gun skin for fifty thousand dollars, maybe let us just focus on the core issues of the game.
No ciężko, ciężko, no.
I hope you liked the video. Subscribe for more.
Oby to naprawili, oby nie wiem, ja się modlę, żeby kurwa, nie wiem, ten zespół się powiększył albo coś, żeby zaczęli kurwa, wrzucili jakiś drugi bieg chociaż z tym C S-em.
Thank you for time with me.
W takim tempie i z Z taką częstotliwością wychodzenia nowych bugów, to nie wiem. Mnie już nie będzie na tym świecie, wy będziecie pradziadkami, może C S będzie w dobrej formie. Przypominam sobie czasy, jak dziesięć lat temu, jak był C S G O, wyszedł, jak się wkurzyłem, jak plułem w brodę, kiedy C S dwa wyjdzie. dziesięć lat czekałem na tą grę i kurwa taki zawód, ale chyba tak jest życie, nie?
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.